Nagranie powstało przy współpracy z Meitill Solutions.
Energetyka rozproszona to dziś nie wybór, lecz konieczność. Trend wzrostu udziału odnawialnych źródeł w miksach energii jest globalny, nawet w państwach bogatych w paliwa kopalne, takich jak Arabia Saudyjska czy Chiny. Inwestycje w fotowoltaikę i energetykę wiatrową rozwijają się w rekordowym tempie. W Polsce zmiana jest bardzo wyraźna. W 2010 roku udział odnawialnych źródeł energii w elektroenergetyce wynosił niecałe 7%. Do 2020 roku wzrósł do 16,2%, a w 2024 roku odnawialne źródła odpowiadały już za około 29% produkcji energii elektrycznej. Jednocześnie na koniec 2024 roku moc zainstalowana OZE stanowiła już około 45% całkowitej mocy systemu. Ta różnica między dużym udziałem w mocy zainstalowanej a mniejszym udziałem w produkcji pokazuje charakter odnawialnych źródeł energii. Są one zależne od warunków pogodowych i ograniczeń sieciowych. Coraz częściej zdarza się też, że operator musi ograniczyć pracę farm, gdy system nie jest w stanie przyjąć nadmiaru energii. Dlatego transformacja wymaga nie tylko rozwoju nowych źródeł, lecz także magazynów energii i lokalnych rynków bilansujących, które pozwolą wykorzystać energię tam i wtedy, kiedy jest produkowana. Według analiz do 2030 roku Polska będzie potrzebowała mocy magazynowej liczonej w gigawatach, aby skutecznie bilansować system. Energetyka rozproszona to także rosnąca rola prosumentów i społeczności lokalnych. Na koniec 2024 roku w Polsce działało ponad 1,5 miliona prosumentów, w zdecydowanej większości fotowoltaicznych, oraz ponad 1,5 miliona mikroinstalacji OZE. Coraz więcej firm energochłonnych inwestuje również we własne źródła PV, turbiny wiatrowe i magazyny energii, aby stabilizować koszty i zwiększyć własną niezależność. Kluczowym elementem jest także cyfryzacja. Inteligentne sieci, prognozowanie produkcji i zarządzanie popytem są niezbędne, by zsynchronizować setki tysięcy rozproszonych źródeł. Polska zobowiązała się wyposażyć co najmniej 80% odbiorców w inteligentne liczniki energii do końca 2028 roku. To otwiera drogę do elastycznych taryf i dynamicznego zarządzania zużyciem energii. Wreszcie, energetyka rozproszona to także większe bezpieczeństwo. W tradycyjnym, scentralizowanym modelu awaria dużej elektrowni może skutkować blackoutem, który obejmie miliony odbiorców. W modelu rozproszonym poszczególne jednostki mogą działać niezależnie, co znacząco zwiększa odporność systemu na awarie techniczne, kryzysy geopolityczne i zagrożenia cybernetyczne. W Meitill Solutions z pełnym przekonaniem rozwijamy technologie wodorowe, bo to przyszłość magazynowania i bilansowania odnawialnych źródeł energii. W Europie roczne zużycie wodoru sięga już około 8,6 miliona ton, z czego aż 80% wykorzystywane jest w przemyśle rafineryjnym i chemicznym. Przede wszystkim do produkcji paliw, amoniaku i metanolu.
Na świecie jeździ dziś około 90 tysięcy pojazdów z ogniwami paliwowymi, co pokazuje, że wodór przestaje być ideą, a staje się realnym paliwem wykorzystywanym codziennie. Dzięki rozwiązaniom typu Power to Hydrogen nadwyżki zielonej energii możemy zamienić w czysty wodór, który następnie zasila ogniwa paliwowe i instalacje kogeneracyjne, napędza transport ciężki, a także staje się niskoemisyjnym surowcem dla przemysłu. To nie tylko sposób na bilansowanie zmiennej produkcji OZE, ale przede wszystkim realna droga do dekarbonizacji transportu i przemysłu.
W każdej inwestycji kluczowe są trzy elementy: przewidywalność, wsparcie techniczne i bezpieczeństwo finansowe. Technologie rozwijają się szybciej niż regulacje, dlatego to właśnie wybór odpowiedniego partnera doradczego często przesądza o powodzeniu całej inwestycji. W Meitill Solutions wspieramy inwestorów na każdym etapie, od analizy potencjału lokalizacji i modelowania ekonomicznego, przez procesy administracyjne, czyli uzyskiwanie niezbędnych pozwoleń i decyzji środowiskowych, aż po projektowanie, integrację technologii i nadzór nad realizacją. Specjalizujemy się w rozwiązaniach hybrydowych, które łączą odnawialne źródła energii, magazyny, także wodorowe, oraz inteligentne systemy zarządzania. Pracujemy zarówno z firmami, jak i z samorządami. Pomagamy w pozyskiwaniu krajowych i unijnych dofinansowań, w tworzeniu modeli biznesowych i zarządzaniu ryzykiem technologicznym. To kompleksowe podejście daje naszym partnerom pewność, że projekt będzie nie tylko innowacyjny, ale też stabilny i opłacalny. W Meitill Solutions stawiamy na ciągły rozwój systemów energetycznych, szczególnie tych, które integrują różne źródła energii i pozwalają nimi efektywnie zarządzać. Nasz zespół opracował już narzędzie do optymalizacji układów technologicznych na etapie koncepcyjnym, a równolegle pracuje nad udoskonaleniem algorytmów sterowania i nad tym, by komunikacja między instalacjami a użytkownikiem końcowym była prosta i niezawodna. W ramach realizowanych projektów stworzyliśmy zaawansowane środowisko symulacyjne, które w unikalny sposób odwzorowuje pracę całych instalacji wodorowych. To nie tylko model matematyczny, ale praktyczne narzędzie do projektowania, weryfikacji i optymalizacji inwestycji w rzeczywistych warunkach. Dzięki niemu nasi partnerzy mogą testować różne konfiguracje technologiczne i scenariusze rynkowe bez ponoszenia ryzyka inwestycyjnego. Ale wiemy też, że sama technologia to tylko połowa sukcesu. Równie ważne jest budowanie kompetencji. Dlatego prowadzimy szkolenia techniczne, warsztaty praktyczne i sesje doradcze, które pozwalają naszym partnerom lepiej wykorzystywać nowe rozwiązania i pewnie poruszać się w procesie transformacji energetycznej. Współpraca z nami to dostęp do nowoczesnych narzędzi i wiedzy eksperckiej. Kluczowe w transformacji jest nie tylko to, ile energii produkujemy, ale przede wszystkim to, jak nią zarządzamy.
Transformacja nie polega na prostym haśle produkuj więcej, ale na tym, by energię zużywać mądrzej. Najczystsza energia to ta, której wcale nie musimy wyprodukować. Każdy procent poprawy efektywności przekłada się na mniejsze emisje, niższe koszty i większą niezależność energetyczną. Dlatego równie ważne jak nowe źródła są inwestycje w modernizację sieci, odzysk ciepła odpadowego i optymalizację procesów przemysłowych. To także kwestia bezpieczeństwa. Im lepiej gospodarujemy energią, tym mniej zależymy od importu surowców i tym bardziej jesteśmy odporni na wahania cen czy kryzysy geopolityczne.
Jeszcze kilkanaście lat temu wydawało się, że scentralizowany model energetyki będzie trwał niezmiennie. Duże elektrownie konwencjonalne w Polsce, bazujące przede wszystkim na węglu, a w niewielkim stopniu na gazie ziemnym, odpowiadały wówczas za ponad 90% produkcji energii elektrycznej. Energia była wytwarzana w kilku źródłach i przesyłana na setki kilometrów do odbiorców końcowych. Ten model sprawdzał się przez dekady, ale dziś coraz wyraźniej widać jego ograniczenia. To jest duże straty przesyłowe dystrybucyjne, niską elastyczność w reagowaniu na zmienne zapotrzebowanie oraz podatność na kryzysy geopolityczne i zakłócenia w dostawach paliw. Tymczasem struktura polskiej energetyki szybko się zmienia. W 2024 roku niemal 29% energii elektrycznej pochodziło z odnawialnych źródeł, a w czerwcu 2025 po raz pierwszy w historii udział OZE przewyższał udział węgla, czyniąc odnawialne źródła dominującą kategorią w krajowym miksie energetycznym. To symboliczny przełom, który pokazuje, że system staje się coraz bardziej zdecentralizowany. Społeczeństwo oczekuje dziś nie tylko stabilnych i dostępnych cenowo dostaw energii, lecz także niskiej emisji, większej kontroli nad zużyciem oraz rozwoju lokalnych źródeł zwiększających niezależność energetyczną. Dlatego w Meitill Solutions wspieramy transformację w kierunku energetyki rozproszonej. Przyszłość widzimy w inteligentnym, lokalnym wytwarzaniu energii, połączonymi z dużymi jednostkami wytwórczymi, które jednakże pełnią wyłącznie rolę stabilizatora całego systemu. Takie podejście pozwala jednocześnie realizować cele klimatyczne, zwiększać bezpieczeństwo energetyczne i wspierać rozwój lokalnych społeczności. W Meitill Solutions realizujemy projekty, które wpisują się w te cele. Od wysokosprawnych systemów kogeneracji i trigeneracji po elastyczne instalacje multipaliwowe zdolne pracować w biometanie, wodorze czy gazach syntetycznych. Zarządzanie energią staje się więc nie tylko narzędziem technicznym, ale przede wszystkim strategicznym filarem transformacji. Transformacja energetyczna nie jest już bowiem wyborem, to obowiązek ekonomiczny, środowiskowy i społeczny.
Każdy rok zwłoki oznacza większe koszty, zarówno finansowe, jak i klimatyczne. Dziś mamy technologie, które dekadę temu były poza zasięgiem większości inwestorów. Dysponujemy narzędziami do monitorowania, sterowania i magazynowania energii. Potrafimy lokalnie wytwarzać energię i wykorzystywać ciepło odpadowe, ale przede wszystkim mamy społeczności, które są gotowe na zmianę. Sama technologia to jednak za mało. Potrzebujemy bodźców, aby mądrze podejmować decyzje, które przyniosą efekty nie jutro, ale tak naprawdę za 5, 10 czy nawet 30 lat. Potrzebujemy współpracy między sektorami, między administracją i biznesem, ale również między techniką i nauką. W Meitill Solutions wspieramy ten proces na każdym etapie. Od planowania inwestycji, przez wdrażanie nowoczesnych systemów energetycznych, aż po edukację użytkowników i specjalistów. Transformacja to nie projekt na papierze, a zmiana sposobu myślenia i zmiana nawyków, a przede wszystkim nasza wspólna odpowiedzialność. Dlatego nie czekajmy, aż zmusi nas do tego kryzys. Zmieniajmy energetykę z wyprzedzeniem, mądrze, lokalnie i trwale.